Halo, halo, dobry wieczór. To ja dziś od razu się przyznam. Tak jak wczoraj Grzegorz ukrywał mój bałagan na blatach kuchennych, tak dzisiaj Władysława ukrywa mój bałagan na łóżku. W każdym razie wpadam przypomnieć, że jutro piątek, Dzień Wenus. Chyba przedstawiać nie muszę. No więc wiecie same, co jutro robić. Co też sobie podarować. Może jakie majteczki założyć. W każdym razie tak gadałam z córką o tym, jak tu połączyć to, że jest magiczny dzień Wenus, a jednocześnie księżyc wciąż jest w spontanicznych, takich komunikatywnych bliźniakach. Ach, i oto co moja córka napisała. O, <laughs> słuchajcie, chyba się nawet wzruszę. Jak bardzo mądre mam dziecko. Księżyc nadal w komunikatywnych, spontanicznych bliźniętach, a więc jest to bardzo przyjemna i miła kombinacja, bo przypomina nam ona, że nie wszystko musimy brać tak na poważnie i że nawet wysłanie komuś śmiesznego filmiku, podzielenie się nowym fun faktem i rozmowy bez puenty są równie ważnymi okazami miłości. W ten dzień warto jest dać się ponieść swoim zainteresowaniom i pokochać je na nowo, bo są one częścią tego, kim jesteśmy i jednym z powodów, dla których mimo wszystko fajnie jest żyć. Zacytowałam dosłownie, bez przeróbek i bez zmian, bo uważam, że to są przepiękne słowa i dziewczyny, to są właśnie słowa na jutro. Odkrywajcie na nowo to, co kochacie, podarujcie sobie coś wspaniałego. Jak ja powiedziałam, chociażby czekoladkę w kształcie serduszka. Uwielbiam. Dobrego dnia.